Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Mieścimy się tuż przy Krajowej Dziesiątce. Od początku tego roku jesteśmy wyłącznym dystrybutorem elektrycznych pojazdów Sarini na rynku polskim. Prezentowaliśmy Wam już nasze poprzednie modele. Były to modele Tito, trójkołowiec, czterokołowiec Piawa, potem trójkołowiec Fibi i przyszedł czas na trójkołowca Arno. Właśnie otrzymaliśmy całkiem nowy pojazd, trójkołowiec Arno z silnikiem tysiąc pięćset watów. Zapraszam Was na jazdę testową pojazdem Sarini Arno z silnikiem tysiąc pięćset watów.
Cześć, witam Was na jeździe testowej pojazdem Sarini Arno. Zacznijmy może od prezentacji, tak pokrótce, co gdzie się znajduje przed nami na kierownicy. Zacznijmy od prawej strony. Tutaj mamy przełącznik od pozycji zmiany biegów. Skrzynia tutaj w tym modelu jest automatyczna, bezstopniowa. D do przodu, N pozycja neutralna, R do tyłu. Poniżej mamy włącznik świateł. Tutaj mamy na pozycji włączonej, na światła mijania, światła pozycyjne, światła wyłączone. Po lewej stronie mamy przełącznik na światła drogowe, czyli długie. Poniżej przełącznik od kierunkowskazów, klakson oraz włącznik świateł awaryjnych. Ok, włączę może ekran, nasz display. W tym modelu ekran nie jest dotykowy. Posługujemy się nim przyciskami, przyciskami, które mamy po lewej części naszego pojazdu. Tutaj mamy włącznik. Możemy zmienić sobie pozycję, czy z radia na Bluetooth, czy, czy, czy też na przykład, żeby słuchać muzyki z pendrive'a. Tutaj mamy wyszukiwanie tymi przyciskami fal radiowych. Tutaj mamy przyciski głośniej i ciszej. Tutaj znajduje się gniazdo U S B. Możemy sobie podładować smartfon bądź, bądź właśnie włożyć pendrive, z którego będziemy odtwarzać muzykę. W tym modelu stacyjkę mamy standardową, w którą wkładamy kluczyk. Na wyposażeniu pojazdu mamy dwa kluczyki oraz piloty obsługujące centralny zamek. Po prawej stronie mamy przycisk od ogrzewania, nawiewu, światła przeciwmgłowego. Tutaj ten przycisk służy w tym modelu jako zaślepka, mimo że mogłoby się wydawać, że jest to przycisk od wycieraczek.
Ale tutaj w tym modelu akurat mamy tak, że ten przycisk wycieracz, od wycieraczek to jest ten. Także jeżeli go włączymy, to zaczyna działać wycieraczka, a tutaj mamy przycisk od spryskiwacza szyby. Teraz tak, w tym modelu mamy dwa rodzaje hamulca. Hamulec nożny znajdujący się z prawej dolnej części oraz hamulec tutaj w manetce. No i hamulec oczywiście postojowy, tak zwany ręczny, też znajdujący się tutaj po prawej stronie. Ok, przystępujemy do jazdy testowej. Tutaj, kiedy już kluczyk mamy przełączony na pozycję on, tak naprawdę pojazd jest gotowy do jazdy. Bieg mamy wbity na D. Ok, Zwolnia, zwalniamy tylko hamulec postojowy i ruszamy. Formuła będzie tego, tego filmu będzie wyglądała e, tak jak podczas jazdy testowej modelem e, Phoebe. Czyli przejedziemy się przez, e, przez miasto. E, później e, pokażę też Państwu, jak e, wygląda e, rozpędzenie się od zera do prędkości maksymalnej, czyli czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Tutaj w przypadku Arno, podobnie jak w modelu Phoebe, te dźwięki z otoczenia są bardzo fajnie już izolowane. Nie słychać tego, co się dzieje na zewnątrz. Pojazd jest zdecydowanie, zdecydowanie bardzo fajnie wyciszony.
Tutaj przejeżdżając teraz przez tory kolejowe w Arno, też podobnie tak jak mówiłem to w przypadku modelu Phoebe, czuć już bardzo dobrze pracę amortyzatora, amortyzatorów. Pojazd ten nie jest bardzo mocno sztywny, tylko czuć, czuć, że już te, te nierówności, te dziury są bardzo dobrze tłumione. Mimo tutaj zastosowanego silnika tysiąc pięćset watów, pojazd bardzo, bardzo dobrze radzi sobie ze wzniesieniem. Tutaj w tym momencie jedziemy pod wzniesieniem. Z tym, że no, wyczuwalne jest to, że w modelu Phoebe, który testowaliśmy wcześniej, jest to, jest to czuć zdecydowanie bardziej to, że, że pojazd no, no lepiej pokonuje to, to wzniesienie. Z tym, że tutaj naprawdę nie ma, nie ma z tym też również żadnego problemu.
O, jak widać, jesteśmy pod górkę. Jedziemy w dwie osoby, a, a pojazd równie szybko nabiera prędkości. Mamy troszeczkę pochmurny dzień, także użyjemy wycieraczki.
Ok, to byśmy mieli na tyle, jeżeli chodzi o jazdę testową modelem Sarini Arno.
Pamiętajcie, że wszystkie nasze pojazdy możecie również zakupić w systemie ratalnym. E, przypominamy, że w tej chwili firma Sarini posiada już w swojej ofercie e, kilka modeli. Przypominam, jest to trójkołowiec Tito z silnikiem dwa tysiące watów, czterokołowiec Piawa z silnikiem dwa tysiące watów, e, trójkołowiec Fibi z silnikiem dwa i pół tysiąca watów oraz trójkołowiec Arno z silnikiem półtora tysiąca watów. Na wszy-, na wszystkie pojazdy udzielamy dwuletniej gwarancji. Pamiętajcie, że mamy serwis mobilny oraz infolinię, na której możecie dowiedzieć się wszystkich informacji dotyczących tematów Sarini. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l, zapraszam na sarini kropka p l i pamiętajcie, że każdy pojazd zamówiony przez Was możemy dowieźć w dowolne miejsce w kraju. Pamiętajcie, salon dwa kółka kropka p l, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.